No, cześć Rafał.
Cześć.
Spotykamy się na hali, na której odbędzie się eswc w tym roku. Hala jest naprawdę olbrzymia, jak sam mówiłeś, ma ile?
10 tysięcy metrów.
10 tysięcy. No i zaczniemy od razu od pierwszego pytania, które może się wydać troszeczkę zabawne, ale zmierzam do pewnego celu. Kim chciałeś zostać, jak byłeś małym chłopcem? Strażak, policjant,
Piłkarz.
piłkarz?
Piłkarz.
No, a zostałeś organizatorem jednej z największych imprez sportowych w Polsce.
Największych.
Największych, tak? Macie takie <laughs> oficjalne dane, że jest to jednak największa impreza?
Nie, bierzemy to pod kątem liczby ludzi, którzy się pojawiają na imprezach, zainteresowania imprezą, liczbą firm, które się udzielają w imprezie. Na tej podstawie uważam, że największych.
Pamiętasz, co miało miejsce w kwietniu 2004 roku?
Tak, pamiętam. To były 2 miesiące do czasu, jak zmieniłem pracę i po 2 miesiącach zmieniłem pracę i pracuję tutaj.
No, czy spodziewałeś się kiedyś, że właśnie z konferencjera, można tak powiedzieć, na jednej z pierwszych w Poznaniu chyba takich imprez będziesz tworzył eswc 2008 z niesamowitą pulą nagród na olbrzymiej hali, no i wyślesz kilkanaścioro osób do Stanów Zjednoczonych?
Mhm. No, wysyłamy i robimy, bo to robimy wspólnie. Tak, spodziewałem się, bo zostałem zatrudniony na targach po to, żeby to robić. Nie jako konferencjer na jednej imprezie, tylko jako wtedy pracownik zespołu całego, który organizował te targi.
Ja może cytuję wasz portal internetowy. Gdzie chciałbyś być? Kojarzysz może tę ankietę z waszej strony? Na trybunach stadionu podczas finału Ligi Mistrzów, w boksie zawodników podczas dni testowych Formuły 1, czy na ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich.
Myślę, że najdłużej w pamięci zostałyby mi dni testowe, bo jest to rzecz, która jest absolutnie dla wybranych osób, jest wyjątkowa. Natomiast z tej racji, że chciałem zostać piłkarzem, a byłem Odlewu Poznań, pozdrawiam, www.odlew.poznan.pl, doskonała strona, doskonały klub, to chciałbym być na finale Ligi Mistrzów, na meczu Barcelony.
Ale 38% użytkowników waszej strony zdecydowało, że wolałoby być jednak w boksie Formuły 1 i wy macie zamiar spełnić marzenia tych ludzi.
Mhm. Tak, główny sponsor imprezy, Intel, przygotował, no myślę, niebagatelną atrakcję. W symulatorach bolidów Formuły 1. Każdego dnia kto najlepiej będzie jeździł, ten 25 czerwca poleci do Londynu, pod Londyn, na tor Silverstone, tam jeden dzień testowy. No fajnie, będzie można wszystko zobaczyć od kuchni, tak? Jak wygląda Formuła 1.
No i kolejną dobrą wiadomością na tegorocznym eswc jest to, że reprezentacja Polski będzie liczebniejsza niż w zeszłych latach. Ile to będzie osób?
No to będzie co najmniej 13 osób. Tak, to będzie co najmniej 13 osób, licząc dwóch organizatorów, którzy tam lecą. Natomiast no, mam nadzieję, że inne ekipy, które mają prawo do wyjazdu, będzie stać na to, by ten wyjazd opłacić.
No ponadto wiadomo, że nasi dostaną też kieszonkowe, niemałe. Myślisz, że to wystarczy, żeby dobrze się bawić w St. John's?
W San Jose. Wiesz co, na pewno to może pomóc w dobrej zabawie, ale nie wiem, czy kasa jest wyznacznikiem dobrej zabawy. No, jedziemy tam po to, żeby pokazać, że Polacy nadal e-sportem, Polska nadal e-sportem stoi, a jak będzie wieczorem czas na zabawę, a będzie na pewno, to się będziemy bawić, no.
No poza wyjazdem do Oxfordu na tor Silverstone, poza tymi pieniędzmi na wyjazd do Stanów, poza samym wyjazdem do Stanów, co jeszcze czeka tutaj odwiedzających już 10 maja?
Wiesz, jeżeli lubisz coś robić i możesz to robić w najlepszych możliwych warunkach, z mnóstwem ludzi, którzy też to lubią robić, tworzy się świetna atmosfera, masz szansę i to bardzo dużą, coś z tego mieć poza emocjami, przeżyciami i wrażeniami. No to właśnie to może być, tak? Największe polskie firmy branżowe, najlepsze gry na świetnych komputerach, bardzo dobra oprawa, esport pokazany tak, jak chcieliśmy go pokazać, a nie mogliśmy, a jeszcze nikt go tak nie pokazał. Bardzo dużo, bardzo wiele i bardzo dobrego, jestem pewien.
No, czy myślisz, że właśnie wszystko, co teraz powiedziałeś, przyczyniło się właśnie do tego, że mamy większą ilość slotów na eswc?
Byliśmy w Pradze w maju, w marcu, przepraszam. I faktycznie widzieliśmy, jak robią eswc w innych krajach i to polskie eswc jest jedną z najlepszych edycji na świecie. No i dlatego w uznanie, w nagrodę dostaliśmy więcej slotów.
No i nagrodą był też slot właśnie Trackmanii. Ty często wspominasz w swoich wypowiedziach, że Trackmania jest naprawdę doskonałą grą. No czy myślisz, że to jest naprawdę gra z przyszłością, że warto w nią inwestować? Warto trenować, spędzać całe noce grając i...
Trzeba być maszyną, żeby jeździć bezbłędnie w Trackmanie. Trzeba być absolutnie perfekcjonistą. Natomiast w każdej dziedzinie, żeby osiągać sukces, perfekcjonistą trzeba być. Rynek gier e-sportowych jest ostatnio, nowych gier e-sportowych jest ostatnio prawie żaden. Prawie, bo jest Call of Duty. Całkiem fajne, bardzo fajne. Ale tak naprawdę wiekowy CS, wiekowe W3, Quake trójka, tak, wracamy z czwórki. Wydaje mi się, że przyszłością jest gdzieś ta idea robienia bardzo grywalnych, potencjalnie dostępnych dla każdego, nieskomplikowanych, prostych gier.
Mhm.
Trackmania jest świetna, jest wciągająca, jest no, potencjalnie prosta, jest bardzo dostępna.
Mhm.
Na początku chcieliśmy dać dwa sloty w Quake'a w pełni opłacone, ale Trackmania to jest coś, na co będziemy stawiać.
No właśnie, zatrzymam się jeszcze przy Quake'u. Awek otrzymał zaproszenie Na finały, przez to, że w zeszłym roku triumfował podczas finału w eswc. Sądzę, że to jest sprawiedliwe. Czy gracz, który grał w sumie zupełnie, zupełnie inną grę, bo był to Quake 4, ma prawo rywalizować na arenie Quake'a 3?
Mhm. Tak, uważam, że to sprawiedliwe.
Bez eliminacji?
No, naturalna konsekwencja tego. Grał przecież w trójkę, tak? I grał dobrze w trójkę. Zmiana dyscypliny Quake'a 4 na Quake 3 jest, no nie jest tak naprawdę do końca zmianą, tak? Wydaje mi się, że to jest naturalna konsekwencja, że Awek dostaje zaproszenie na to.
No i